Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale. No i jak widzicie, jest już późno, więc mówię takim przyciszonym głosem, więc za niedługo też może się odcinek nagle skończyć, ale ten, no i być może chcieliście, być może nie, e, bo ja ten, e, w ogóle dzięki za komentarze pod ostatnim, no ostatnim, nie ostatnim, no ale pod jednym z filmów, bo <laughs> długo czekałem na jakikolwiek komentarz od was. E, to yy, właśnie jestem pod Brookhaven Bankiem, kolejny raz będę wam pokazywać. No i ostatnio, jak wiecie, okradłem tutaj ten bank, yy, ten tutaj safe, co się do niego windą można wjechać, yy, ale nie tym razem, ponieważ my idziemy po schodkach na górę. No i tego nigdy tutaj nie okradałem, więc to będzie nowa przygoda. Totalnie. Więc no, no tak, no. Być może będzie fajnie, być może nie. Czemu ja mam gitarę? Dobra, i ja nie wiem nic, więc ja chciałem tylko tutaj nową przygodę przeżyć. Ym. Przepraszam. U. Nie wiem, co to jest. Dobra. Tu się da jakoś wejść? Bank Valued jest zamknięty. Ale to jest Brookhaven Bank. Widzicie? Brookhaven Bank. Bo pod ostatnim odcinkiem napisałem to źle. Przepraszam bardzo. Ja się nie znam. O, dobra, to trzeba było zieloną. Dobra. No to tak, będziemy próbowali sobie okraść ten bank. I ja nigdy nie, tego nie robiłem, więc jeżeli coś robię źle, to możecie mnie poprawić w komentarzu. No i widzicie, pięknie, pięknie sobie okradliśmy bank. Mam nadzieję, że nikt po mnie nie przyjechał. Dobra. Nie wiem, e, widzowie, to nie jest koniec odcinka, ponieważ e, bierzemy sobie bardzo ważne rzeczy, dwie. Czyli bierzemy sobie śpiwór. Po co nam śpiwór? Niektórzy pewnie już się domyślają. Jako że dzisiaj okradamy domy, to wchodzimy gdzie indziej. Wchodzimy też tu. Okradamy domy, tak. Dobra. Tak się to nie uda. Ja nie jestem dobry w wystawianiu tych śpiworów. Dobra, czy Luna jest tam? Bo ona może mnie zbanować.
Zawsze, niestety. To jest tego największy problem. Aha. Ona już mnie widzi. Pewnie się zna na tyle na Brookhaven, że mnie od razu zbanuje. To jest Julka w ogóle. Dzień dobry, Polki. Ty, no prawie wszedłem. O. O, cześć, Julka. Dobra, czekaj. Ja chcę się tylko włamać do twojego domu, to nic wielkiego. To się czasami tak buguje. Możesz bardzo dobrze postawić to. Ale nie tak. Jak ja to postawiłem badziewnie. Ym, no widzowie, ja... O! Jestem w domku, dzień dobry. Pewnie każdy mi teraz napisze, że można było zrobić to dwa razy lepiej, no ale wiecie, ja się tak dobrze na tej grze nie znam. Dobra, co jest? Garaż, no i, i... Dobra, to są emocje zawsze, bo ona może was zawsze zbanować. Cześć. dwadzieścia siedem lat. No i mnie wywaliła. No i słabo, widzowie. Niestety pierwszego domu się ukraść, okraść nie udało. Pamiętajcie, że to jest tylko mój content. No i nie róbcie tak w prawdziwym życiu. Ja wam to będę przypominać. Mam nadzieję, że to wiecie. Dobra, tu o, drzwi są otwarte. Nie wiem, po co gość tak zrobił. Po to, żeby mu złodzieje wchodzili do domu. Aha, tu nic nie ma. Pewnie. Dobra. To spadamy stąd. Stąd, okej, tu jest policja w ogóle. Dzień dobry, czy ktoś tu jest policjantem w tym mieście? Może? Dzień dobry. Jest tu ktoś? Uuu. Można być takim ziomem, dobra. No nie, ja nie chcę, dobra. Jeszcze jest ktoś jakimś fajnym domem? Takim. Małgorzata czterysta czterdzieści trzy. Uuu, fajny domek ma Małgorzata czterysta czterdzieści trzy, widzowie. Więc będzie fajnie ją okraść, może ona jest bogata. Ukradnijmy ją z Robuxów. Ogólnie to chyba na szkle się da najłatwiej, przynajmniej, bo jest na szkle bardzo łatwo. Okej, Małgorzata jest tam. To też Polka jakaś w ogóle. Dobra. Patrz, jak łatwo. Nie, co, ona wygląda jak ta Luna tam.
No, bez sensu. Nie można włączyć jej telewizji. Dobra, tu nic nie ma zaś. Ale widzowie, tak się włamuje do domów na Brookhaven jakby. Cześć Małgorzata. Co tam, Małgorzata? Jak tam się masz? Bo ja się mam dobrze i teraz będę zwiewać z twojego domu. No i widzicie, nie zbanowała mnie przynajmniej. Tylko że nic tu nie było. No, to jest Luna, to nie. Bo ona mnie zbanowała. Pyk, pyk. Idziemy do własnego. Marysia trzy sześć osiem sześć. Będziesz... O, to jest takie jak Filip ma dom. To ja wiem nawet, jak tutaj się wchodzi. Ziomeczko. Ty jesteś obrabowana teraz. Aha, ona... Co? Ona uchyliła mi drzwi? Ale głupia. O, cześć. O, dobra, to ja stąd spadam. Tu... Ja, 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 ja jednak tu nie chcę. Ja lubię własne domy, tak. Aha, bo to jest wielka tablica. Dobra, to może, to może nie. Widzowie, pamiętajcie też o tym, że bardzo ważne dla mnie jest to, żebyście zostawili suba, bo my robimy specjala. No, a chcielibyśmy go zrobić dość szybko jeszcze w tym roku, tak? Więc mam nadzieję, że sobie weźmiecie to do serca. I yy, no, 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 zrobicie mi taką miłą niespodziankę. I zostawicie tego suba. Ja tutaj jeszcze nie kończę. No, chcę mnie dodać. No, może jak to jest widz, to dodam. Tylko napisz komentarz, dobra, że jesteś widzem w, pod tym odcinkiem. Dobrze? Jeżeli mnie oglądasz, to napisz, to ja cię dodam do znajomych. Bo dodaję obecnie osoby do znajomych. Nie, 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 nie. Wybrany dom, nie, nie, nie. Trochę dziwny był ten dom. Nie, nie, nie. Człowieku. O, patrz, pyk, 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 pyk. O, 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 Gosia. Gosia, dzień dobry, Gosiu. Soft Estate, no. Ona ma taki... Aha, bo to jest ta z drewnianym domem, co w nim nic nie ma. Dobra, to nie. To nie chcemy do Gosi. A czekaj, a to... Nie, bo to było Gosi. Bla, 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 bla.
Gosia. O, gościu założył dom. Aha, dobra. No to... To nie jest dom za bardzo, no ale dobra. Niech będzie, że da się to okraść. Też. Dobra. Włazimy tu. Po co mu coś takiego? Dam tu niespodziankę. Tu nic nie ma. No nie, gość zamknął drzwi. No i mnie zabił, no. Co za niemiły ziom. Dobra, goście. Ostatni ewentualnie domek. Ostatni i... I kończymy ten odcinek, tak? Dobra, idziemy do Gosi. Przynajmniej będziemy mogli ją okraść. Możemy jej pokazać, że mamy hajs. A, i ogólnie to oglądajcie ostatni odcinek, gdzie obrabowałem na jednym odcinku, nie rabowałem już domów, ale obrabowałem ten większy skarbiec nowy w Brookhaven banku. No i jak chcecie, żebym jeszcze okradł jakiś inny bank, to napiszcie jaki i no w opisie pamiętajcie, że macie tamten odcinek do obejrzenia poprzedni. A ja tutaj próbuję się do niej włamać, ale to nie jest takie proste. Że ona ma... Nie, ona ma zamknięte drzwi. Dobra. Dobra. Czy się wrabował chyba do banku? Yy, no to tak średnio, panowie. Alar alarm diamentowy. Ktoś rabuje diamenty teraz w banku. Tak jak ja ostatnio. Patrzcie, normalnie jesteśmy w domu. Normalnie mogę sobie zjeść i special kuchnię. Co ja zrobiłem tutaj? Nie, czemu ja postawiłem? Dobrze postawiłem. Czy mógłbym być policjantem? To by było śmieszne. Jak jestem złodziejem, to byłbym policjantem. Dobra, widzowie, to ja jeszcze nie kończę, ja chcę być policjantem, czekaj. Resetujemy postać. Już mam taki hajs normalnie mam, widzicie? Dobra, patrz, idzie, leziemy tutaj. Bierzemy jeszcze kajdany do łapy. Kajdany. Włazimy tu. Zostajemy policeman.
<laughs> Jedziemy sobie na rowerku. Dobra, patrzcie. To jest taka akcja, że niby se policjant przyjeżdża i łapie jeszcze złodzieja po drodze, nie? Dobra. Też kiedyś byłem złodziejem. Czekaj, nie, poczekajmy na niego na dole. Przecież będzie musiał wyjść, nie? Ha. Dobra, czekamy na niego tu. Bo dobra, wchodzimy tam. Na rympał. Dobra, wleziemy tam. Dobra, ten dolny przycisk klikam. Czekajcie. No nie mogę. Patrz. Tu jest ziom, tu jest bankier, dobra, on jest bankierem. Dobra, jesteśmy na drugim. No nie, ja jestem jeszcze na pierwszym. Czemu? No, przecież klikam tu. O, dobra, jestem. Ktoś tu powinien być. Dobra, gdzieś tu ktoś powinien być. Tam gra miała muzyczka. Mam nadzieję, że każdy oglądał odcinek poprzedni. Z tego, jak obrabowałem ten bank. Nie, no tu jest zamknięta. Aha, tam, tam bomba wybuchła teraz. Dobra. Włączył się alarm. Zabieramy cię do więzienia. Ziom. Zabieramy cię do więzienia. Nie, on mi zwiał. Dobra. On tam zwiał, dobra. Gonimy go.
No gdzie on jest? Zwiał nam. Źle widzowie. Dobra, dzięki widzowie za oglądanie. Trzymajcie się do następnego razu. Pa, pa! A, i pamiętajcie, że jest późna godzina. Zostaw łapkę w górę.